Póki jeszcze czasem drzemie licho, póki jeszcze myśli myślą cicho, póki jeszcze malowane krzyki, póki jeszcze puste nocą wnyki, póki ból ma twarz, póki strach ma straż, póki sens życia rzęzi, obłęd wciąż na uwięzi, rozpuścimy jak te psy merdające do nas dni. Niech przeskoczą jeszcze płot, hopla hop, hopla hop, hulajnoga wypijemy aż do dna. Co nam jeszcze Bozia da? A czy czystej, czy też nie? Śmiejmy się, śmiejmy się, jej pajace, póki jeszcze mrówka ziemię toczy, póki jeszcze nieba wielkie oczy, póki jeszcze w ręku słońca tarcza, póki jeszcze bytu tragi farsa, póki dwa, a dwa, póki świat ten trwa, póki ta bomba tyka, nie wcisnął nikt guzika, rozpuścimy jak te psy merdające do nas dni. Niech przeskoczą jeszcze płot, hopla hop, hopla hop, hulajnoga wypijemy aż do dna. Co nam jeszcze Bozia da? A czy czystej, czy też nie? Śmiejmy się, śmiejmy się, jej pajace rozpuścimy jak te psy merdające do nas dni. Niech przeskoczą jeszcze płot, hopla hop, hopla hop, hulajnoga wypijemy aż do dna. Co nam jeszcze Bozia da? A czy czystej, czy też nie? Śmiejmy się, śmiejmy się, jej pajace.